W powiecie pilskim też mamy swojego Romanowskiego, zdaje się, ale od początku.
To nawiązanie do polityka PiS Marcina Romanowskiego, wobec którego sąd zdecydował o areszcie. Politycy Koalicji Obywatelskiej zorganizowali dzisiaj konferencję, na której starali się wskazać wszystkie winy poprzednich władz powiatu pilskiego. Ówczesna koalicja Porozumienia Samorządowego i Prawa i Sprawiedliwości zdaniem polityków P O była tylko formalna, bo prawdziwą władzę miał dzierżyć Eligiusz Komarowski.
Proszę Państwa, chciałbym jednocześnie obalić taką tezę, że, że rządziła, rządziło Porozumienie Samorządowe i PiS. Formalnie tak, ale despotycznie rządy sprawował Eligiusz Komarowski.
Przypomniano też o rekordowym zadłużeniu, którego obsługa będzie kosztowała powiat w przyszłym roku jedenaście milionów złotych.
To jest e, e, taki gorset, który zafundowała e, poprzednia władza e, swoim następcom, niespotykana w historii powiatu pilskiego dotychczas. Ale dajemy radę.
Eligiusz Komarowski, zapytany o komentarz do opinii polityków Koalicji Obywatelskiej, nie kryje, że taki przekaz to próba zamaskowania braku konkretnych działań ze strony nowych władz powiatu.
Lepiej być osobą zdecydowaną, konkretną w swoich działaniach, kompetentną przede wszystkim, niż takim miałkim narzekaczem, szukającym wszędzie dziury w całym, a który, a który to powinien po prostu zabrać się za pracę. Powiat pilski się rozwijał nie tylko inwestycyjnie, nie tylko budowaliśmy drogi, boiska i tak dalej, ale również organizowaliśmy dużo wydarzeń. Dzisiaj to, co robi pan starosta Zdzierela, pozostawiam ocenie y, państwa telewizom.
Obecne władze starostwa powiatowego podkreślają, że sześć miesięcy odkąd objęli powiat, był to czas sprzątania po poprzednikach i prób naprawienia tych obszarów, które zostały zaniedbane lub po prostu zepsute. Podkreślano też, że w końcu przywrócono właściwe relacje między powiatem pilskim a gminą Piła.